Cześć, witam Was serdecznie, tu Krzysiek z kanału Krisu Traders. I powiedzcie mi taką rzecz, czy mieliście kiedyś tak, że wszystko szło dobrze i nagle Was rynek wyczyścił albo poobijał? To są takie momenty, kiedy niby mamy wiedzę, niby mamy doświadczenie, ale coś w środku się przełącza i nasze decyzje stają się bardzo dziwne. Ja myślę, że każdy z nas czegoś takiego kiedyś doświadczył. No właśnie, dzisiaj chciałem porozmawiać w tym krótkim, powolnym filmie, co się w nas dzieje w środku, w naszej głowie, a dokładniej w biochemii naszego mózgu, kiedy handlujemy. Są takie rzeczy jak dopamina, kortyzol, adrenalina. I to nie są tylko hasła z podręcznika biologii. To są prawdziwi gracze, którzy mają duże wpływy. Siedzą obok nas przy biurku, kiedy otwieramy pozycję. I zrobiłem dzisiaj taką listę piętnastu typowych zachowań, które rozwalają nam wyniki. Plus to, jakie reakcje w ciele są przez nie wywoływane. Więc zapraszam serdecznie do posłuchania, do refleksji, do zrobienia notatek może. I tak punkt pierwszy to jest takie uczucie nadmiernej pewności siebie, że jestem królem życia, że mogę wszystko. Pewnie znasz takie uczucie, jak po kilku dobrych transakcjach czujesz się rozluźniony, zadowolony, pewny siebie, istny król rynku, nie? To jest sygnał, że dopamina robi ci święto w głowie. Problem w tym, że wtedy, kiedy widzimy ryzyko przez jakieś różowe okulary, a co tam, dorzucę, zwiększę pozycję, przecież wiem, co robię. Jestem dobry, dobrze mi idzie. Ja pamiętam taką historię, do dzisiaj mi siedzi w głowie, usłyszałem od starego tradera. Dawno temu to było. To nie seria strat cię zabija, a seria wygranych. I powiem wam, że wtedy mnie to uderzyło. Ja jeszcze nie do końca rozumiałem. Dopiero po latach mogę powiedzieć, że to jest kwintesencja tego całego błędu. Seria wygranych rozluźnia, odbiera czujność, włącza w głowie film o nieograniczonych możliwościach i że można zdobyć świat w ciągu kilku transakcji. No i właśnie wtedy przychodzi ta jedna transakcja, która wszystko zabiera. Nawygrywasz, nawygrywasz, a potem przewalisz wszystko w jednej transakcji. I nagle bach, jeden komunikat z banku centralnego, jeden jakiś dziadowski news i jesteśmy w punkcie wyjścia. Jak dobrze pójdzie. Drugi punkt to jest po prostu kwintesencja psychologicznego bólu to jest lęk przed pominięciem okazji. Bardzo często mamy do czynienia z takim włączającym się FOMO, jak wszyscy się nakręcają, że już nie spadnie, że trzeba kupić jak najszybciej. Patrzysz na wykres, świeca za świecą, wszystko idzie w górę, media, znajomi, wszyscy mówią, to będzie hit. I czujesz po prostu, że serce ci szybciej bije, ręka leci na pulpit, że musisz kupić jak najszybciej. No i to też są hormony, bo to adrenalina z dopaminą pchają cię do akcji. Bo mózg ci mówi mniej więcej coś takiego. Jak nie wejdziesz teraz, przegapisz całe życie. Problem jest w tym, że często wchodzisz, kiedy impreza już się kończy, prawda? Piąta fala Elliotta. Wydłużona. Każdy kupuje, jesteśmy w supercyklu, już nigdy nie spadniemy. No i często to się kończy korektą albo odwróceniem trendu. Punkt trzeci to też klasyka klasyki. Dokładanie do stratnej pozycji. Kto z nas nie próbował uratować transakcji dokupując w dół, prawda? Strata boli, kortyzol skacze, więc myślisz sobie, obniżę średnią cenę, będzie łatwiej odbić. Już zaczynasz sobie kombinować. No i czasem to działa, ale jeszcze częściej jest to zaproszenie do większej dziury i do jeszcze większego bólu i długotrwałego siedzenia na minusie. Punkt czwarty to efekt zakotwiczenia, czyli tego, że ustalamy sobie cenę godziwą w mózgu na tym etapie, na którym weszliśmy. Czyli kupiłeś po pięćdziesiąt, spada do trzydziestu, ale w twojej głowie cena godziwa jest tą pięćdziesiątką. To jest twój punkt odniesienia. Mózg trzyma się tego jak tonący brzytwy, bo to daje iluzoryczne poczucie bezpieczeństwa. Tylko że rynek wcale nie musi tam wracać. Punkt piąty to jest potwierdzanie własnych przekonań. Mamy coś takiego w głowie, że jak wchodzimy już w pozycję, to staramy się wypatrywać rzeczy, które mówią o tej pozycji dobrze. Jak już uwierzysz w kierunek ruchu, to nagle wszystkie artykuły, wszystkie wykresy cudownie się z tobą zgadzają. Wszyscy eksperci. O dziwo może się okazać, że jest przeciwnie i że to są pewne bzdury. Jest po prostu tak, że dopamina nagradza każde twoje potwierdzenie, a ty stajesz się ślepy na całą resztę sygnału, choćby wszyscy mówili i przekonywali, że jesteśmy już w zupełnie innym miejscu. Miałeś tak kiedyś? Punkt szósty to efekt tłumu. Na grupach, na forach, w filmikach wszyscy kupują jedną spółkę, myślisz? No tyle ludzi to na pewno nie może się mylić. Myślisz albo czujesz podświadomie, bo te, te działania są takie na pograniczu. No i co się dzieje? Wchodzisz razem z nimi Tylko że często to jest właśnie moment, kiedy rynek zaczyna zjeżdżać. Jak już ten cały tłum się zapakuje. Punkt siódmy to brak planu wejścia. Wchodzisz i zobaczymy, jak pójdzie. Wchodzisz na piętnastominutówce, wychodzisz na czterogodzinówce, patrzysz, że rośnie, myślisz jeszcze chwilę poczekam, potem spada, zaczynasz się denerwować, liczysz na to, że może odbije i nagle jesteś na minusie. Nie wiem, czy może kojarzysz taką historię. No a niestety jest tak, że jak nie mamy planu wejścia i wyjścia, to znowu ster przejmują nasze hormony. One na pewno nie patrzą na kapitał, tylko na to, co czujesz w danej chwili. Punkt ósmy, mój ulubiony, zemsta na rynku. Straciłem? Dobra, to teraz ja pokażę rynkowi, że nie miał racji. Wchodzisz większym kapitałem, chcesz się odegrać, chcesz odzyskać swoje pieniądze. To jest moment, kiedy kortyzol i adrenalina robią ci koktajl w głowie. I to jest chwila, że zaczynasz grać przeciwko samemu sobie. Praktycznie nigdy to się dobrze nie kończy. Kolejny punkt to jest przesadna koncentracja. Ale chodzi mi o koncentrację na jednym aktywie. Czyli masz przykładowo osiemdziesiąt procent portfela w jednej spółce, bo bardzo dobrze ją znasz. Znasz ją jak własną kieszeń, to daje ci taką iluzję spokoju, aż do dnia, w którym przychodzi zły raport i wtedy twój spokój zmienia się w katastrofę. Nie trzeba chyba przytaczać starego powiedzenia znanego mistrza, nie wkładaj wszystkich jajek do jednego koszyka. Kolejnym punktem jest efekt posiadania. Jak już coś jest twoje, to nagle wydaje się lepsze, cenniejsze. Nawet jeśli to aktywo zaczyna ciągnąć cię na dno, to myślisz, że no przecież sprzedam, to jest mój pewniak i trzymasz. Punkt jedenasty to ignorowanie dodatkowych kosztów. Kupujesz, sprzedajesz, cieszysz się z kilku małych wygranych, a po miesiącu patrzysz na prowizje i podatki. Okazuje się, że zjadły wszystko. Dopamina skupia cię na nagrodzie, a koszty, one są cicho, dopóki nie policzysz. Ale się nagrałeś, natradowałeś, zająłeś swoje emocje. Punkt dwunasty to brak elastyczności, czyli myślenie na zasadzie zawsze tak robiłem i działało. Tyle, że rynek zmienił zasady gry, a ty grasz starym planem. Mózg lubi schematy. Mózg działa schematami, bo inaczej nie byłby w stanie sobie poradzić z wieloma rzeczami. Te schematy dają mu takie iluzoryczne poczucie bezpieczeństwa i pozwalają łatwiej przetrwać. Problem w tym, że na rynku bezpieczeństwo daje adaptacja. Punkt trzynasty, bardzo lubiany przez wielu, nadmierna dźwignia finansowa.
Podnosisz stawkę, serce bije coraz szybciej. Wyobraźnia podsuwa Ci świetne pomysły, najczęściej jest to obraz wielkiej wygranej. No ale w praktyce jeden procent ruchu nie w Twoją stronę i konto wyzerowane, tak? Jak ktoś gra na dźwigni pięćdziesiąt procent, to ciężko jest to nazwać inwestowaniem. Punkt czternasty to złudzenie kontroli. Postawiłem stop lossa w idealnym miejscu, teraz jestem bezpieczny. No i przychodzi rynek, zabiera stop lossa, a potem idzie w Twoim założonym kierunku. No i okazuje się, że to nie Ty kontrolujesz rynek, tylko grube ryby, które ustawiają swoje wejścia tam, gdzie Ty ustawiasz stop loss. Na szczęście możesz kontrolować to ryzyko. A z drugiej strony to zdarzyło Ci się, że postawiłeś kiedyś stop lossa w jakimś magicznym, wymyślonym przez siebie miejscu i w nocy rynek jednym knotem zmiótł go o milimetr? Daj znać w komentarzu. Punkt piętnasty, bardzo znany, strach przed stratą. Jak nie sprzedam, to nie straciłem. Słyszałeś o czymś takim? To ulubiona wymówka mózgu. Tylko że strata już jest, tylko jeszcze nie zapisana w historii transakcji. Ale mózg ma wymówkę. Nasz kolejny punkt to mapa powiązań. Zobacz, jak to się łączy. Chciwość, strach, iluzje poznawcze. To nie są oddzielne historie. To są pętle chemiczne w mózgu, które nakręcają się w sposób idealny. Dopamina karmi chciwość, kortyzol strach, a iluzje to nasz własny filtr rzeczywistości, nieprawdaż? Kolejny punkt nazwałem sobie jak walczyć z mózgiem, chociaż słowo walka wydaje się nie na miejscu, z wieloma rzeczami w rozwoju nie walczymy, tak tutaj no, trzeba przyznać, że jesteśmy na pewnym froncie cały czas. Ciągle mamy w głowie przeciwnika, który działa według pradawnych zachowań, które kiedyś pozwalały przetrwać i regularnie podkłada nam minę. Musimy działać przeciwko niemu. Głównym sposobem na to wszystko jest dobry plan. Wszyscy mistrzowie o tym mówią. I to nie taki w głowie, tylko na papierze, położony gdzieś na biurku, przyczepiony, do którego regularnie zaglądamy. Na tym planie mamy limity ryzyka. Mamy zapisane wielkości maksymalnej jednostki transakcyjnej. Zapisane zasady wejścia, dlaczego wchodzimy, co się ma dziać, czy jesteśmy w trendzie w ogóle. Wszystko to musimy za każdym razem sprawdzać, przynajmniej dopóki nie wejdzie w nawyk. Dziennik z notatkami, najprostszy, taki, do którego można zajrzeć. Mogą być emocje w tych notatkach. To wszystko może nam pomóc wtedy, kiedy te hormony chcą przejąć ster, bo ty masz już wyznaczoną drogę i jest ci trochę łatwiej. Jeszcze takie dobre praktyki w tym obszarze to na pewno przerwa po stracie, żeby nie wchodzić automatycznie w kolejną pozycję przy dużej stracie. Często jest tak, że tą drugą pozycję możemy od razu spisać na straty. Drugim, jeszcze lepszym motywem w odniesieniu do tego, co mówiliśmy wcześniej, jest przerwa po serii wygranych.
Tak jak było mówione, to nie seria strat cię zabija, tylko seria wygranych. Warto o tym pamiętać i jak po takiej serii zrobimy sobie przerwę, to jest szansa na to, że wyjdziemy na tym jeszcze lepiej. Potem warto zwrócić uwagę na takie rzeczy jak sen, ruch, trochę oddechu, medytacji, relaksacji. To też jest temat, który się bardzo często przewija w tej materii. Dobrze byłoby zrobić sobie taki zakaz handlu, kiedy emocje są zbyt mocne. Kiedy mamy jakiś problem danego dnia, najlepiej byłoby w ogóle nie siadać do komputera. I to nie jest tylko ochrona kapitału, ale też własnej głowy. Kolejnym punktem jest lista kontrolna. Warto sobie rozpisać kilka pytań, to co przed chwilą już mówiliśmy. Zrobić sobie takie kilka pytań, które zadajemy sobie przed wejściem. Po co wchodzę, na jakich zasadach, na ile, jaki jest trigger do wejścia. Jeżeli nie jestem w stanie odpowiedzieć na którejś z nich na spokojnie i bez emocji, pozycja się nie otwiera. Jak zauważyłeś, rynek to jest istny poligon dla emocji. No i dopóki nie nauczysz się, jak działają w twojej głowie dopamina, kortyzol i adrenalina, dopóty będą handlować zamiast ciebie. Teraz już wiesz, jak to mniej więcej wygląda. Pytanie, co z tym zrobisz. To jest bardzo krótki filmik, który ma tylko pokazać, że taka kwestia w ogóle istnieje. Natomiast o każdym z tych punktów są całe książki do czytania i myślę, że warto się rozwijać w tym temacie. Jeśli chcesz w kolejnych odcinkach dowiedzieć się, jak zamienić takie błędy w przewagę, to subskrybuj i widzimy się następnym razem. Do zobaczenia na Krisu Traders. Trzymajcie się, cześć.